W okolicach Zielonej Góry doszło do tragedii, która obnażyła słabość systemu reagowania na sygnały ostrzegawcze. Kierowca ciężarówki w drodze do pracy zatrzymał się na chwilę przy trasie, by odpocząć. Wysiadł z kabiny, zrobił kilka kroków w stronę lasu, nie zdążył wrócić. Według ustaleń śledczych mężczyzna został zaatakowany przez trzy duże psy należące do właściciela pobliskiej strzelnicy w miejscowości Racula. Zwierzęta rzuciły się na niego bez ostrzeżenia. Zdołał jeszcze zadzwonić po pomoc, ale zanim służby dotarły na miejsce, jego stan był już krytyczny. Zmarł po kilku dniach w szpitalu, a lekarze opisali obrażenia jako wyjątkowo rozległe. Śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa w Zielonej Górze. Zabezpieczono psy, pobrano próbki krwi i materiał genetyczny. Zwierzęta mają przejść badania behawioralne, które mają pomóc ustalić, czy wcześniej były szkolone do celów ochronnych lub bojowych. Na pierwszy rzut oka to dramatyczny, ale pojedynczy przypadek. Jednak już po kilku dniach od tragedii okazało się, że historia ma znacznie dłuższy i mroczniejszy kontekst. Według mieszkańców Raculi problem z tymi psami trwał od dawna. Zwierzęta miały biegać luzem po okolicy, często pojawiały się na drogach i w pobliżu posesji. Jedna z kobiet opowiadała mediom, że już 2 lata wcześniej została zaatakowana razem z córką. Spacerowały z własnym psem, kiedy z terenu strzelnicy wybiegło kilka dużych psów. Przewróciły dziecko, pogryzły kobietę i jej zwierzę. Sprawę zgłoszono na policję, a dokumenty trafiły do prokuratury. Zakończyło się umorzeniem. Oficjalne uzasadnienie brzmiało, że psy przypadkowo opuściły ogrodzony teren. To samo tłumaczenie powtarzało się przy innych zgłoszeniach. Mieszkańcy wspominają o co najmniej kilku podobnych sytuacjach, w tym o młodym mężczyźnie, który został poważnie pogryziony w okolicach głowy. On również nie doczekał się sprawiedliwości. Postępowanie zakończono na wczesnym etapie. Według relacji lokalnych mieszkańców, każdy, kto próbował zwrócić uwagę na ten problem, napotykał mur obojętności. Policja miała tłumaczyć, że psy są zabezpieczone, a właściciel współpracuje. Z kolei urzędnicy gminni odpowiadali, że nie mają kompetencji, by interweniować. Z czasem wokół całej sprawy narósł lęk. Niektórzy mieszkańcy twierdzili, że właściciel strzelnicy miał ich ostrzegać, by nie wchodzili w jego sprawy. Inni wspominali o kontaktach tego mężczyzny z byłymi funkcjonariuszami służb, co miało zapewniać mu swoistą nietykalność. Właścicielem obiektu, na którym przebywały psy, jest były policjant. Według mediów w przeszłości miał on pracować w strukturach zajmujących się przestępczością zorganizowaną. Miał posiadać szeroką wiedzę o procedurach i kontaktach w środowisku mundurowych. To właśnie ten element budzi największe kontrowersje.
Nie jest tajemnicą, że w takich przypadkach dawni funkcjonariusze potrafią korzystać z nieformalnych znajomości. W praktyce oznacza to łagodniejsze traktowanie przez służby czy instytucje kontrolne. Wiele wskazuje na to, że właśnie tak mogło być w tej sytuacji. Pojawiają się pytania, czy wcześniejsze decyzje o umorzeniu postępowań nie wynikały właśnie z wpływów i powiązań. Prokuratura ma obecnie sprawdzić, kto prowadził te sprawy i na jakiej podstawie uznawano, że nie doszło do przestępstwa. Sprawa pokazuje, jak wielopiętrowy jest problem braku skutecznej reakcji instytucji. Każdy z elementów tego systemu, policja, prokuratura, inspekcja weterynaryjna, samorząd, miał obowiązek działać, ale nikt nie doprowadził sprawy do końca. Zgłoszenia od mieszkańców pojawiały się regularnie, jednak wszystkie kończyły się tak samo, lakoniczną odpowiedzią lub brakiem decyzji. Według prawników zajmujących się bezpieczeństwem zwierząt, w Polsce wciąż nie funkcjonuje spójny mechanizm kontroli nad posiadaczami psów ras dużych i silnych. Brakuje jasnych regulacji dotyczących warunków ich trzymania, a także realnych sankcji za nieprzestrzeganie zasad. Jeśli właściciel jest osobą wpływową lub dobrze zorientowaną w procedurach, często potrafi wykorzystać te luki. Tak właśnie mogło być w przypadku Raculi. Psy miały nie tylko dostęp do otwartego terenu, ale również regularnie uciekały. Mieszkańcy zgłaszali to wielokrotnie. Nie zrobiono nic. Po tragedii prokuratura okręgowa rozpoczęła dochodzenie, które obejmuje kilka wątków. Oprócz głównego śledztwa dotyczącego śmierci kierowcy, badane są wcześniejsze postępowania i decyzje o umorzeniu. Śledczy mają sprawdzić, czy nie doszło do zaniedbań, a także czy ktoś nie próbował wpływać na przebieg poprzednich spraw. W przestrzeni publicznej temat wywołał ogromne poruszenie. W sieci pojawiły się liczne komentarze, w których internauci pytają, jak to możliwe, że nikt nie reagował przez tyle lat. Wielu użytkowników zwraca uwagę na podobieństwo tej sytuacji do innych przypadków, gdzie dopiero tragedia zmusiła służby do działania. Pojawiła się również petycja o zamknięcie strzelnicy i odebranie właścicielowi zwierząt. Dokument krąży w internecie i zebrał już setki podpisów. Władze lokalne oficjalnie nie zajęły stanowiska, tłumacząc, że czekają na wyniki śledztwa. Tymczasem prokuratura potwierdziła, że psy wciąż znajdują się pod obserwacją. Zostaną poddane badaniom mającym ustalić stopień ich agresji oraz możliwość dalszego utrzymywania. Z nieoficjalnych informacji wynika, że rozważane jest także powołanie niezależnego zespołu ekspertów, który oceni sposób działania służb w poprzednich latach. Tragedia pod Zieloną Górą nie jest odosobnionym przypadkiem. Każdego roku w Polsce odnotowuje się wiele pogryzień, z których część kończy się tragicznie. W większości tych spraw powtarza się ten sam schemat. Wcześniej były ostrzeżenia, interwencje i sygnały, że coś jest nie tak. Dopiero gdy dojdzie do tragedii, rozpoczyna się medialne zainteresowanie i działania urzędów.
To pokazuje, jak bardzo system kontroli reaguje dopiero po fakcie. Eksperci zwracają uwagę, że w takich sytuacjach brakuje nie tylko procedur, ale też odwagi urzędników. Nikt nie chce brać odpowiedzialności za decyzję o odebraniu zwierząt komuś wpływowemu, bo to wymaga determinacji i ryzyka. W efekcie kolejne ostrzeżenia są ignorowane, a tragedie powtarzają się w różnych częściach kraju. Śmierć kierowcy ciężarówki w lesie pod Zieloną Górą stała się symbolem braku odpowiedzialności instytucji. Nie dlatego, że była jedynym przypadkiem, ale dlatego, że została dokładnie udokumentowana. Istniały wcześniejsze zgłoszenia, świadkowie, nazwiska urzędników i konkretne decyzje. Wszystko to tworzy obraz systemu, w którym obywatele ostrzegają, a państwo milczy. Rodzina zmarłego zapowiada walkę o sprawiedliwość i pełne wyjaśnienie okoliczności zdarzenia. Mieszkańcy z kolei domagają się zmian w przepisach dotyczących trzymania psów ras niebezpiecznych. Wielu z nich mówi wprost, ten człowiek nie zginął przypadkiem, lecz dlatego, że ktoś przez lata nie reagował. Dziś prokuratura zapewnia, że sprawa nie zostanie zamieciona pod dywan. Ale dopóki nie zapadną pierwsze decyzje, pytanie pozostaje otwarte. Czy tym razem rzeczywiście będzie inaczej?